Moi drodzy, człowiek nie może istnieć, a nawet nie może zaistnieć bez innych ludzi. No bo przecież, żeby powstało nowe życie ludzkie, konieczni są mężczyzna i kobieta. Potem, po urodzeniu, do którego by nie doszło bez ciała kobiety, człowiek potrzebuje kogoś, by przeżyć. Potem uczy się relacji, uczy się żyć w społeczności i z czasem zaczyna wchodzić w świadomą relację z Bogiem. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Można powiedzieć, że w pewnym sensie kontynuujemy to, o czym mówiliśmy we wczorajszym Słowie na dobranoc. Przypominam, że wczoraj, odwołując się do nauczania kardynała Ratzingera, mówiliśmy sobie, że istota ludzka jako osoba ze swojej natury jest relacyjna, że potrzebuje innych ludzi, potrzebuje innych osób, żeby się rozwijać, żeby stawać się, można tak powiedzieć obrazowo, w pełni człowiekiem. Dzisiaj chcę, nawiązując z kolei do biskupa Ostera, troszeczkę rozpocząć taki temat związany z tym, iż na naszą relację z Bogiem ma albo może mieć wpływ to, jakie mamy relacje z innymi ludźmi. A te relacje z innymi ludźmi kształtują się już od samego początku, od właśnie poczęcia. Mężczyzna, kobieta, potem życie prenatalne, potem noworodek, potem i tak dalej, i tak dalej, kolejne etapy życia. I te kolejne etapy życia, one wpływają na nasze relacje. Oczywiście w pierwszej kolejności z najbliższymi, z rodzicami, z rodzeństwem. To wpływa na relacje z samym sobą, ale to też może wpływać na naszą relację z Bogiem, którego przecież nazywamy Ojcem. Jesteśmy wraz z biskupem Osterem przy rozważaniach dotyczących naszego wyznania wiary. Wierzę Boga Ojca Wszechmogącego. Bóg jest Ojcem Wszechmogącym. A więc ma znaczenie, jakie są moje relacje z moimi rodzicami, z moim ojcem.
by budować potem właściwe relacje i z innymi ludźmi, z sobą samym, ale żeby też budować właściwe relacje z Bogiem. I o tym mniej więcej dzisiaj w Słowie na dobranoc to jest pierwszy taki fragment, pierwszy etap mówiący o tym, że Bóg jest naszym Ojcem, jak w te relacje z Bogiem Ojcem powinniśmy wchodzić, jak te relacje budować. Serdecznie zapraszam. Pochylając się nad tajemnicą Boga Wszechmogącego, chciałbym podzielić się dwoma spostrzeżeniami. Pytani o swoje własne życie, ludzie mówią, że najbardziej boją się choroby i śmierci oraz że śmierć, rozstanie lub poczucie emocjonalnego osamotnienia pozbawiają ich najważniejszych relacji. Drugie spostrzeżenie wiąże się z wiekiem, pisze biskup Oster. Skończyłem 50 lat. W tym okresie życia wielu ludzi mierzy się z utratą rodziców. Nasi rodzice żyją przeciętnie od 70 do 90 lat. Teraz przychodzi więc moment, kiedy stają oni u kresu swoich dni. I chociaż większość moich przyjaciół i znajomych w podobnym wieku już od dawna prowadzi samodzielne życie, założyła rodziny, niejednokrotnie doczekała się dorosłych dzieci, ma odpowiedzialną pracę i dorobiła się własnego domu, to na myśl o śmierci rodziców często traci grunt pod nogami. Dlaczego? Ponieważ obecność rodziców w ich życiu zawsze była czymś oczywistym. Z chwilą ich śmierci zostają pozbawieni czegoś, na czym, zdawało się im, cały czas będą mogli polegać. To wszakże rodzice prowadzili nas przez życie i uświadamiali nam, co tak naprawdę się liczy, a co nie ma znaczenia. To oni nauczyli nas patrzeć, czuć i rozumieć otaczający świat. Przekazali nam konkretne wartości. Zawsze można było z nimi porozmawiać i zwrócić się do nich o pomoc. Opowiadam o tym wszystkim, ponieważ chciałbym wrócić do tematu relacji. Nasze najważniejsze relacje, kluczowe więzi, jakie towarzyszą człowiekowi na początku życia, to zazwyczaj relacje z rodzicami, jeżeli rodzina funkcjonuje w miarę poprawnie. Udowodniono, że pierwsze osoby, z którymi dziecko nawiązuje relacje, mają na nie tak wielki wpływ, że odgrywają ogromną rolę w kształtowaniu jego tożsamości. Kim jesteśmy? Po co żyjemy? Relacja z rodzicami stanowi pierwszy punkt odniesienia, który pozwala nam odnaleźć odpowiedzi na te pytania.
Czy macie czasem poczucie, że bliscy ludzie, którzy towarzyszą nam w drodze przez życie, w pewien sposób nas niosą? To niesienie można obrazowo porównać do gruntu pod nogami. Takie właśnie oparcie i równowagę emocjonalną dają nam bliskie relacje. O tych relacjach mówimy, że są fundamentalne, bo stanowią dla nas podstawę, na której możemy stabilnie oprzeć się pod względem intelektualnym, duchowym i emocjonalnym. Wiemy z psychologii, że małe dzieci, które w relacji z pierwszym opiekunem doświadczają bliskości i bezpieczeństwa, są potem bardziej otwarte na świat i wolne od lęku. Z kolei dzieci, które nie mają doświadczenia bezpiecznej więzi z rodzicami lub opiekunami, noszą w sobie znacznie więcej lęku i są bardziej wycofane. Tak mówi nauka. Relacje, które niosą, stanowią dla nas oparcie i tworzą swego rodzaju ekosystem. W tej przestrzeni czujemy się jak w domu. Jeśli bowiem mamy poczucie, że ktoś nas niesie, wówczas nie musimy się niczego kurczowo trzymać ani niczego kontrolować. Doświadczamy, że najważniejsze relacje ugruntowują naszą tożsamość i pomagają odpowiedzieć na pytanie, kim w istocie jesteśmy. Być może powiecie, że przecież małe dzieci nie zadają sobie takich pytań. Tak, to właściwe spostrzeżenie. Tego rodzaju pytania stawiamy sobie bowiem dopiero wtedy, gdy nasza tożsamość, która do tej pory była czymś oczywistym, zostaje zachwiana. A dzieje się tak wówczas, gdy na przykład nasze relacje przechodzą próbę. Jeśli więc dziecko intuicyjnie czuje, nieważne co się będzie działo, bo i tak będę ukochanym dzieckiem mamy i taty, to choć nie uświadamia sobie tego wprost, w głębi serca wie, kim jest dzieckiem mamy i taty. Nasze poczucie tożsamości wiąże się z tym, iż doświadczamy pewnego rodzaju pokoju wewnętrznego i czujemy, że możemy być sami dla siebie domem, że wytrzymywanie z samym sobą nie przysparza nam trudności i chętnie przebywamy we własnym towarzystwie. Mając takie poczucie, jesteśmy zdolni wciąż na nowo otwierać się na świat i wychodzić do drugiego człowieka. Kiedy przebywając w obecności ludzi, którzy nas kochają, doświadczamy wewnętrznego pokoju, wsparcia i bezpieczeństwa, wówczas w sposób naturalny otwieramy się na innych, wychodzimy daleko poza siebie i łatwiej znosimy doznawane krzywdy.
A co, jeśli najważniejsze relacje w naszym życiu się rozpadają? Co dzieje się, kiedy doświadczamy tego rodzaju straty? Co wówczas może ponieść nas przez życie? Mam co do tego pewne przypuszczenie. W głębi serca każdy człowiek żywi pragnienie, by w sposób nieskończony i bezwarunkowy zostać przyjętym. Żyjąc na tym świecie, tęsknimy za bezwarunkową miłością drugiego człowieka. Chcemy, by ktoś nas niósł. Pragniemy relacji, w których będziemy nosić siebie nawzajem. Również ideał romantycznej miłości opiewany w wielu filmach i książkach oferuje w zasadzie podobną perspektywę. Miłość na zawsze. Wszyscy jednak wiemy, jak niewiele wspólnego z prawdą ma to wyobrażenie. Mimo to nie przestajemy snuć marzeń i wciąż tęsknimy za doświadczeniem bezwarunkowej miłości i akceptacji. Problem polega na tym, że niejednokrotnie możemy mieć fałszywe poczucie, iż oto znaleźliśmy taki ideał. Bez wątpienia jest bardzo ważne, by człowiek doświadczył w dzieciństwie tego pierwotnego zaufania. Im głębiej go doświadczy, tym łatwiej przyjdzie mu w przyszłości obdarzyć zaufaniem osoby, z którymi będzie wchodził w relacje. Jednak świat i ludzie, z którymi budujemy więzi, nad wyraz często okazują się źródłem rozczarowania. Doświadczamy na własnej skórze, że i my sami potrafimy być rozczarowujący. Dlatego niemal wszyscy mamy olbrzymią trudność, by uwierzyć, że faktycznie istnieje ktoś, kto nas bezwarunkowo i nieustannie kocha. To prawda. Rodzice niejednokrotnie zbliżają się do tego ideału, szczególnie kiedy ich dzieci są małe. W tym okresie na poziomie emocjonalnym postrzegają one rodziców jako wszechmogących i nieskończenie dobrych żywicieli, którzy nieustannie się o nie troszczą. Jednak relacje wciąż się zmieniają. Przybywa nam lat. Rodzicom również. Stawiamy sobie nowe cele. Rodzice niejednokrotnie odchodzą lub umierają. I wówczas niejeden dorosły ma poczucie, że traci grunt pod nogami. Podobna sytuacja może mieć miejsce w przypadku innych ważnych dla nas relacji, które często po prostu przemijają. Budując więzi z innymi ludźmi, niejednokrotnie doświadczamy rozczarowań i zranień.
Wskutek strat i krzywd, a także innych okoliczności, poszukujemy w świecie czegoś innego, w czym znajdziemy oparcie i potwierdzenie samych siebie. Szukamy czegoś, nad czym, przynajmniej pozornie, będziemy mieli większą kontrolę. Próbujemy w inny sposób potwierdzić naszą tożsamość i niezależność. Poszukujemy więc uznania, sławy, wielkich wyzwań, władzy, dobrego samopoczucia, przyjemności itd. Zawsze pragnąc w ten sposób odnaleźć samych siebie lub na nowo doświadczyć tego poczucia zakorzenienia i przynależności, które często było naszym udziałem w dzieciństwie. W takiej postawie kryje się jednak pewne niebezpieczeństwo. Jeżeli bowiem poszukiwanie takiego spełnienia zaczyna dominować w naszym życiu, jeżeli rozczarowanie, skrzywdzenie, samotność i egoizm sprawiają, że zaczynamy szukać czegoś innego niż głębokich relacji, wówczas stopniowo tracimy zdolność do kochania. Dlaczego? Ponieważ ludzie stają się nam potrzebni o tyle, o ile są w stanie potwierdzić naszą wartość. Przestajemy zwracać się do innych ze względu na nich samych. Stają się oni jedynie narzędziami pozwalającymi nam realizować ideał własnego ja, który musimy zbudować, by odnaleźć potwierdzenie własnej wartości. Wykorzystujemy wówczas ludzi, by móc postawić się ponad nimi, zdobyć ich uznanie, uzyskać jakąś przyjemność i tak dalej. Bardzo ciekawą analizę ludzkich relacji przedstawił tutaj biskup Oster, pokazując, jak bardzo, jak fundamentalne są właściwe relacje, które powinny nam towarzyszyć od samego początku naszego życia. I dopiero te właściwe relacje mogą nam pomóc wejść we właściwe relacje też z innymi ludźmi. Te relacje, które były na początku, to mam na myśli. Oczywiście to nie oznacza, że jeżeli ktoś nie miał takiego szczęścia i nie miał takich właściwych relacji w domu, że on już jest skazany na niepowodzenie. Nie, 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 nie. Tutaj można wiele rzeczy jeszcze przepracować, zmienić, uporządkować, oczywiście współpracując z łaską Pana Boga, bo jeżeli tego nie przepracujemy, no to ma miejsce właśnie to, o czym biskup Oster pisze na samym początku, a mianowicie, że zaczynamy traktować człowieka przedmiotowo, instrumentalnie. Człowiek ma służyć tylko po to, żeby pomóc mi zaspokoić moje braki, moje deficyty, ma mnie dowartościować, ma mnie docenić, ma mnie chwalić i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wchodzę w głęboką relację z tym człowiekiem, tylko potrzebuję od tego człowieka głasek, potrzebuję pochwał, potrzebuję uznania, żeby potwierdzić swoją tożsamość.
Bardzo, bardzo ważny temat i wydaje mi się coraz bardziej powszechny. Coraz więcej osób wśród nas potrzebuje takiego dowartościowania. Każdy z nas, ja również. <laughs> Ja również potrzebuję takiego dowartościowania. Tylko pytanie, czy to się staje celem mojego życia, czy to jest coś, co ja u siebie zauważam? Bo jeżeli ja to u siebie zauważam, no to wiem, że to nie stanowi celu mojego życia i mogę bez tego żyć. Jeżeli tego doświadczę jakiegoś dobrego słowa, jakiejś pochwały, Bogu niech będą dzięki, niech to będzie na Bożą chwałę, tak? Natomiast jeżeli okazuje się, że ja bez tego żyć nie mogę, że to utrudnia mi relacje, to utrudnia mi funkcjonowanie, bo nikt mnie nie zauważa, bo nikt mnie nie docenia, bo nikt mnie nie pochwalił, no to jest problem. To jest problem. I kiedy mam takie nieuporządkowane relacje, to naprawdę trudno wejść mi w relacje z Panem Bogiem, bo będę od Boga tylko oczekiwał tego, że nie wiem, będzie mnie nieustannie chwalił, doceniał i tak dalej, albo ta świadomość mojej słabości, grzeszności i małości sprawi, że od Boga będę się odwracał. Tak jak powiedziałem, to jest pewien wstęp, pewien początek do dalszych rozważań o Bogu jako Ojcu. Widzimy, jak fundamentalne znaczenie mają odpowiednie, właściwe relacje w domu. Ojciec, matka, rodzina, społeczeństwo, w którym wzrastamy, pełne miłości, zaufania, oddania, poczucia bezpieczeństwa. To wszystko, czego tak bardzo jako ludzie potrzebujemy. To nam daje zdrowa, dobra rodzina. I oby takich rodzin było jak najwięcej. Kończymy dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na modlitwę od razu po słowie na dobranoc i oczywiście w czasie tej modlitwy, wieczornej modlitwy na zakończenie dnia, modlimy się również w intencji naszych rodzin. Serdecznie zapraszam. Z Panem Bogiem, pokój i dobro.